Siemano, jestem ze Skorpiozem, Ares może późniejszej y, części odcinku dołączy. I kto oglądał tamten odcinek, ten, y, który wejdzie niedługo, y, to wie, skąd ten kadr jest. Y, no to przejdźmy do odcinka. To chodźmy na, jak to? Na, daj, na standard. Możesz się przywitać ogólnie.
No, witam, witam.
No to, no to sprób, w którą chmarę wlatujemy.
Po raz drugi.
W tam? W tych? W tam. Tak, w tych.
Zoba tam! Chłop się buduje na górę.
No wiem, widzę, ale łuków nie ma.
Rakietę buduje, zoba.
<laughs> Dawaj tego. Ale strefę. Chłop dostał. Pa, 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 pa. Chłop myślał, mnie walnąłeś, ty cymbałku. No, do, dodam cię do gildii zaraz.
No jak ciebie? Nie walnąłem.
Jeżeli chcecie do gildii, to musicie mieć tak co najmniej tysiąc pięćset, tysiąc pięćset plus, ale jego dodam z sentymentu, że jest moim kolegą i on to wbije na pewno, bo on klepie się dosyć dobrze.
O.
Weź mnie noknij do niego. A, bo ty jesteś gdzieś tam.
Gdzieś tam.
Ja, dobra, nie dogonimy go, ja jeszcze się zablokowałem. I z jego gildii chłopak jest. Nie, zdedam!
Czekaj, ja go teraz biję.
Poliżę, poliżę.
Typ mi ucieka w ogóle. Ten z, z dwa tysiące punktami.
Mhm.
Jak ja go zaraz zabiję? Ile punktów za niego dostanę, jak go zabiję?
Nie wiem, ze, nie wiem. Ja pół serca... No i zginąłem, sto pięć mniej. Nie.
sto pięć.
Czekajcie. Po prostu z Tempozem się zaraz znajdziemy, ja go dodam do gildii i...
Okej, bo ja tego...
Jednak Tempoza nie znalazłem, ale... Do gildii go dodam. A ty przyjąłeś?
To nie, bo się klepie teraz typami ciągle.
A gdzie? Gdzie powiedz? Gdzie? Jakie? Jakby nie...
W kopalni, w kopalni dwóch mnie goni.
Ja się też klepię na powierzchni pustej. A ja dlatego chłopa nie ma... Ole mu teraz weszła strefka.
Ja zabiłem z tego dwa K tego punktami, ale mnie jakieś dwieście punktów zabiło.
A, no to... O, o, do dwukropek. Chłop ma makro! I to jeszcze jakie makro? I jeszcze umie je opanować. Pa. Patrz, co chłop odwalił.
<laughs> Paweł może tego, tego, tego śmiesznego klika używa.
No pewnie tak.
Nawet nie wiem, jak go się robi. Czekaj, jak go się robi.
Jak? Nie wiem. No spadnie przecież. Gdzie on?
No ja nie wiem.
Wyszedł.
Wyszedł, zorał. Weź. Nie dał rady. Strefę mu na koniec.
Nie wiem. Gdzie on?
Tak to bym zdedał, ale strefę mu...
Ziemniak dwa tysiące cztery. Chłop datę urodzenia do, do niku dodaje.
Nie no, aż taki głupi to bym nie był.
<gasps> Kotu! Ty mnie zabijałeś!
Dawaj go. Pogu. Dobra, to ja jak nie będziesz podczas walki ja, to cię zaproszę po prostu. Zaproszę do teamu.
Ziemniak. Bije chłopa, co ma ile? szesnaście lat. Żyraf. Ten mnie gonił na pewno. A nie, to chyba go zabiję.
Mhm.
O fuck.
Jak coś, to nokaj mnie łapką.
O P mi się zregeneruje.
Łapko nokaj.
Czekaj, ja muszę ciebie najpierw dogonić.
Dobra, Essa.
O.
O, to ten, co rakietę wybudował w kosmos i nie poleciał.
<laughs> Nie poleciał.
Patrz to, parkour.
Nie, no ja mam loła, jakiś... Nie wiem, kto mnie goni.
Nie podskoczyłem i tam weszłem. Parkour mam.
I chodź tu do mnie, bo typ z makro mnie atakuje.
Mhm, idę.
Szybko tylko.
On już się nie goni.
Nie goni? O.
Ten, co makro włączył.
Ale bym go mięsem walnął.
Weź nokaj.
Tego...
Nokaj.
Ty, ty, ty co jest? To dwa... Ty...
Chłop, co ma... Nie. <laughs> Ej, no biję go!
<laughs>
Gdyby nie ten limit C P S-ów, to bym go zabił, no. Co tu się dzieje? Jezus. Dawaj któregoś.
Ja mam dwa serca.
Ja mam dwa V...
Chce ktoś killa?
A ja dwa V jeden. A kto to dołączy, bo nagrywka jest. Więc jak może... Jak to Ares, to, to fajnie, ale jak ktoś inny, to niech się nie odzywa. Bo...
No to ja.
A, no bo Ares się przywitaliśmy za ciebie, tak jakby.
Dzień dobry.
Troszkę.
Okej.
<laughs> Ja nie. Żeby, nie, żeby nie było na mnie.
Ale tu fajty są dobre. Tylko że ja mam dwa V jeden. O nie, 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 nie. Się zablokowałem w klocku.
Czy chłop gonił? To jest.
Siema.
Trzech typa ciebie goni.
Wiem.
<laughs> Ile ciebie typa goni?
A pokazać, pokazać ci jak się ora? Ez.
Niemożliwe, że jakiś eziak mnie dojedzie. Jezus Maria. Ja chyba się podczas walki jeszcze wylogowałem. Dobra, cięcie, żebyście nie widzieli oczywiście mojego hasła. Nie zdedałem oczywiście.
Goni mnie typ!
Gdzie?
Typ mnie goni!
Gdzie?
Pomocy!
No ale gdzie?
Chłop. Nie wiem. Patrzę się w, zie- w ziemię i klikam po prostu.
A.
Idę na spawna. Przynajmniej próbuję iść na spawna.
Jeszcze full damage dostałem, no to już go nie rozwalę, jak mam z nim się klepać.
No, typ mnie goni.
Ale chłopora.
Oszalał.
Chłopora.
On mnie goni przez parę godzin. Ale mu strefę dałem.
No chłop będzie orać tak pół godziny. No i mnie wziął, tak? Ale strefę chłop założył mi.
Ile on miał H P?
dwa na jeden jakiś chłop mi pomaga. Biegnij za nim sobie, ja, mi się nie chce. Koksu dołączył do gildii Koksu. Jakiś pro Koksu dołączył.
Gdzie jesteście?
Ja tak jakby trochę pod spawnem, trochę nie. Chłop znowu rakietę buduje.
Ale y, na, ale na, na P V P czy na Megadropie?
Na Mega Drop nie działa. Nie no, na P V P.
Ja pier...
Mega Drop nie działa, znaczy działa teraz, ale przed, niedawno jeszcze nie działał.
Dobra. Chleb. Jeśli dwa ka punktów. Jonora.
Mhm. Jak wbijesz tysiąc pięćset Ares, to cię dodam jakby co.
A że on ma...
Ty zobaczę, jak się buduje na makro.
Ty masz makro?
No fajnie się buduje, fajnie. <laughs>
Wierzę do góry po prostu. Ciężkie nie jest.
Wystarczy dobry kąt ustawić i już.
Bijcie mnie.
Jakiś chłop. Ja byłem jeszcze obity, naprawdę. Że aż tak muszę się odrodzić. Jestem pod innym nickiem jakby co.
Próbuj być.
No bo na tym zmieniłem, sobie pozmieniałem konto, bo, na, bo tamte zacząłem stracić i dużo mnie osób biło.
Jezu!
E, spawn.
<laughs>
U kogoś słychać Bachura X D.
Wiem.
U kogo? U Aresa?
Ja nie mam dzieci w domu.
No to ja wiem, u Skorpioza. Polizał, ale że ja za niego punktów nie dostałem?
Że ja gonię chłopa bez bani?
No chodź tu. O, nałożył. Co? pięć v jeden?
Bejta robił.
Ej, pięć v jeden robią. Ej, pięć v jeden mi robią.
Mhm. Ja oram od typa.
pięć v jeden mi zrobili. Oram. Raz, dwa. No, pięć v jeden jest.
Ten, ten się klepie i liczy.
Pomóżcie. Ja jestem pod spawnem, pomóżcie, pomóżcie.
A ja nie mogę, ja muszę iść na spawna, wiesz?
Kurde, so...
Bo obity jestem strasznie.
Sora mi. Odpuścili mi. Odpuścili.
To dobrze. Dobra, ja też pobejtuję na bańkę trochę.
Że ja tam skoczyć nie mogę?
Też pobejtuję na banie.
O kurde.
Ares, to ty? Nie.
Dobra, ja się muszę wyhealować, bo mam loa. Ja jestem pod spawnem.
Jeden polizał. Essa? Byniu dwóch porobiłem? A czy oni, to, to oni byli obici trochę.
Ej, goni mnie chłop trzy ka punktów.
Widziałem. Ja miałem cztery ka punktów na Shadow Scorpion, tylko że znudziło mi się trochę i zmieniłem konto.
Nie wiem.
O, on w gildii
Ja właśnie straciłem prawie całe punkty. Do tysiąca prawie zaszłem.
L L L L ten trzy K jest.
Ranel, jak tutaj pięcioosobowa grupa jakaś biegnie, nie wiem.
No, ja gonię jednego chłopa. pięć K.
Jakbym ja miał fulla H P, to bym się z nim klepał, ale nie mam. Ja mam po połowę H P ponad.
Ale że ja laga jeszcze dostałem? I pa. Ja też, ja, dobrze, że mnie nie goni, bo zrąbałem. O, dzięki, Skorpios. Sobie go dojedź. Mało punktów masz podobno.
tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć mam. Nie wiem, ja chyba zginę na niego. Ile on ma H P? O. No proszę, jedna kratka, jedna kratka, jest. Jeden hit i teraz parę hitów, jest.
Pog. I dwa punkty ja jeszcze dostałem.
I po co mi te itemy? I po co? Gdzie jest jakieś kowadło?
We, weź, nie da się, tu nie ma kowadeł.
To sobie to złączę.
jedenaście minut już to trwa. Wow. A tam jest szkło. Ej, ja się do tego szkła buduję. Będę latał.
Jaki masz K D R?
Nie wiem. Mam jeden dziewięć trzy.
Ej, jak? Ej, to jest... Ej, mam pytanie.
No.
Nie bij mnie.
O, siema. Ej, czy to jest możliwe, że chłop postawił dwa bloki za mną?
To ja, to ja, Czarek. G.
Ale czekaj, to zrobiłeś...
G, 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 G.
Jak on to zrobił? Nie da się postawić ze sobą dwóch bloków.
Do tego szkła się buduje.
No, ja się buduję do tego szkła. Jestem na szkle!
Po co? Ja pierdzielę!
Jest! Jestem na tym szkle!
Te typy mnie dojeżdżają.
Pomagam.
A ja jestem...
Pomagam, pomagam, pomagam.
Ja jestem na tym szkle jakby co i ja obudowałem koblem.
Mam loła.
Walę wiadro!
Pomagam.
Bez wiadra. O kurde, ja przeżyłem! Uciekaj.
Ej, mam jeden, jeden H P mam.
Ja mam trzy.
No!
Ja mam trzy.
Weź mi pomóż!
Dobra, oraj.
Dobra.
Arec!
To mi szybciej pomóżcie, mam dwa H P.
Pomogę ci. Nok! Nok, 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 nok.
Ja skracam.
Dobrze, wal go.
Skracam, skróciłem.
Ja zaraz ginę.
A ja dostałem laga. Jeszcze mnie jakieś jedzę od boku walą.
Nie no, Ice Wither teraz mnie goni.
Że wow.
Jestem, idę do was.
Dobra, orajcie, ja, oni wzięli mnie. Orajcie, orajcie. Lodem do mnie biegną. Jakieś mordki.
Dobra, klepię chłopa dwa K punktów. Ale mu strefę zrobiłem.
Spadłem! Ja pierdzielę. Nie, nie. A, moja jedyna szansa to jest po takich rzeczach biegnąć.
No chłop ma... Chłop ma zero H P dosłownie. No nie. On ma jeden albo dwa H P może.
Ja pieprzę.
Dobrze, bumpuj mnie.
Zorałem. Cięcie, bo no, hasło i takie tam. No i jesteśmy <laughs> po przerwie. Ja im zorałem. Bo ja to nie... Jak ja bym nie zorał, to bym, to bym nie był sobą.
dwa na jeden, dwa na jeden.
Jeszcze słychać moją spację. Dziwnie. Uciekam w podziemia, bo mam takiego loła, że szok. Ty, bez kapy!
Ej, ile masz zamiar, żeby ten odcinek trwał, bo ja muszę kończyć. Ten odcinek dokończę i tyle.
Nie musi on być długi.
A że jest dwa... A że, a że chłop nie, siedemnaście k pońców nie bije?
Możesz już sobie tam iść, no nie?
Ej, siedemnaście tysięcy pońców chłop nie bije.
Chyba z tysiąc siedemset.
Nie, nie widzę dokładnie, czekaj.
Ej, pomóż mi w ogonie chłopa na lowu, który ma trzynaście k po, po, tego pu- punktów.
To czekaj, bo dziesięć sekund, no nie, bo muszę na spawna sobie
A to to jest Eziak, czekaj, ja go zabiję.
korać.
Nie no!
Serio?
Derby jakiś!
Zdedałeś? Zdedałeś.
Przez jakiegoś derbiego, no! Zabrał mi killa, pewnie trzynaście k.
I ja za tobą biegnę, jak coś to ja.
Nie wiem.
Dawaj go, klep, klep.
Czemu tu nigdzie nie ma jakiejś pajęczyny, chociaż na rogu?
Weź, bumpuj mnie, bumpuj mnie.
Czekaj, muszę do siebie dojść, bo ja...
Zbumpował się chłop źle. O, dobrze robisz, dobrze robisz, dawaj go. S! Dobra, G G. Ej, chłop kolejny.
Um,
O, to ten, co mnie zabił, ja go muszę zabić.
gdzie? Gdzie, gdzie jesteście?
O, fuck.
Gdzie?
E, przy, przy ro-, rogu mapy.
Ty chłop! Ja pierdzielę.
Też mi dużo zadaje, on ma jakąś, nie wiem, chyba...
Ale który róg mapy?
Jaki my mamy miecz?
On, on tyle...
Który róg?
On mi dwa serca na tego od razu zadaje.
Czekaj, zaraz ci powiem.
Który róg?
E, s-, cho-, chodź pod spawn, Shadow. Chodź, ty też chodź.
trzydzieści sześć tysięcy punktów.
Dawaj tego chłopa.
trzydzieści sześć tysięcy punktów mnie goni. <laughs>
Za tobą, Ares.
Gdzie?
Weź bumpuj, bumpuj. To jest chłop dwa, dwadzieścia dwa tysiące.
Knokuj, nie bampuj.
O, z-, Lognął! Dobra, dawaj ich!
Dawaj tego bossa. To ja! To ja! Co ty mnie bijesz? Chłopco wziął od razu na mnie się rzuca.
dwa H P.
Tamten ora. Pomóż mi z tym, bo ja...
To ty?
Bo ja jeszcze na lowku jestem.
Czekaj, zabiję chłopa, który nie ogarnia. On nas bił przed chwilą.
Nie! A taką ładną akcję bym zrobił, no. Dobra, ile już ten odcinek trwa? siedemnaście minut. No to czas go zaraz zakończyć. No to mm, chodźcie gdzieś się ustawmy, póki już te dwie minuty to się odnajdziemy.
Daj, daj mi zabić.
Może jeszcze jak się będziemy szukać jakąś fajną akcję, zrobimy tak jak w na tym ostatnim odcinku, tylko już nie miałem jak włączać tego nagrywania.
Chodźcie pod spawn. Pod spawn chodźcie. Pod spawn chodź.
Czekaj, bo z chłopem się klepie.
Poliżę? Czy rozwalę?
Sami dawajcie.
Zabiłem! Essa! Jeszcze obity byłem. Pod spawn.
Jezu, ten chłop wampirek znowu się na mnie rzuca. No ja wierzę, pewnie z deda.
O właśnie, mówiłem, że jakaś może być akcja.
Ej, porobi... Jak ja go porobię na jednym H P, to jestem... O Jezu.
To jesteś?
Ja jestem pod spawnem i mnie goni ten, ten. Chłop dwadzieścia tysięcy końców.
Go spawn, go spawn, go spawn, go spawn, go spawn. Na, s- w- idziemy na ten kadr co wcześniej.
Dobra, zabij mnie.
Idziemy na ten kadr co wcześniej, czekajcie. Cięcie zrobię, bo to jest ukryte przejście.
<laughs>
No i pogu.
Tutaj mam twarz, dobra.
Pog. O to właśnie my. E, o, no właśnie, zaproszę cię do gildii. O, a tam było widać moje chyba hasło. Nie, nie było. Ares jeden, dwa, trzy, ty, żeby później nie było. Zaprosiłem was dwóch. Bye!